Do pana Brudzińskiego mam takie pytanie, bo w kwestii zachodniopomorskiego żeśmy rozmawiali na temat gazoportu.
Ludzi w Polsce. Jeden.
Czy, czy to był pana pomysł budowy tego gazoportu w Świnoujściu?
To pan będzie odpowiadał głosowanie.
Nie, nie, nie. To jest kwestia, dlaczego? Ja mówię, bo to jest, chodzi o wyborców w tej chwili też w zachodniopomorskim. Na przykład w Świnoujściu PiS ma bardzo słabe notowania i tam przewagę ma S L D. I tam właściwie jest bardzo słaby po prostu oddźwięk, jeśli chodzi o PiS.
Ja właśnie lubię, nie lubię takich, przecież teraz co mówi, to oni wszystko kłamią.
I drugie, drugie pytanie to jest kwestia tego pogłębiania kanału między Świnoujściem i Szczecinem.
No premier. Tak, ale można wygrać swoje atuty, wykazując błędy innych.
Czy będziemy później na ten temat mogli podyskutować?
Niekoniecznie mówić kłamstwo. Proszę pani, jeżeli dziesięć, jeżeli oni rano do nocy puszczają Niesiołowskiego i Palikota i innych, to co oni mogą?
Okej. Dobrze, bo tam dziennikarze mnie się pytali z, właśnie ze Świnoujścia, chcieli z panem porozmawiać na ten temat. Wczoraj pan był, ale nie mieli możliwości.
Jeżeli ktoś tysiąc razy powie,
Uda. Tu było pytanie o kwestie związane z gospodarką morską. Czy ja wymyśliłem Świnoujście? No niestety nie miałem takiej mocy sprawczej, żeby nakazać premierowi Kaczyńskiemu, żeby wskazał na Świnoujście. Natomiast powiem nieskromnie, jakiś współudział w tym miałem, a ten współudział polegał na tym, że przekonywałem, jestem do tej lokalizacji przekonany do dzisiaj, że to wszystko, co jest jak gdyby w wymiarze takim zewnętrznym i strategicznym podkreśleniem polskości ziem zachodnich, jest polską racją stanu. I dlatego uważałem i uważam nadal, że lokalizacja tak strategicznej inwestycji, jaką jest inwestycja gazoportu, winna być właśnie zlokalizowana na Pomorzu Zachodnim, a nie w Trójmieście. I jestem w stanie nawet przyjąć do wiadomości, że nie wszystkim mieszkańcom Świnoujścia się to podoba, ale uważam, że polityk odpowiedzialny i polityk kierujący się nie lokalnym partykularyzmem, czy bardziej przejmujący się tym, czy nie okaże się, że w poniemieckich bunkrach odnajdzie się cztery zestresowane nietoperze, a albo że mewy będą mniej jajek znosiły na Wolinie, bo jest budowany gazoport, albo nie daj Boże flądry czy, czy, czy śledzie będą z tego powodu przerażone. Jestem zwolennikiem tej lokalizacji właśnie w Świnoujściu, nie tylko ze względów logistycznych, to znaczy chodzi o, o, o krótszy dystans ciśnień duńskich do Świnoujścia niż do Trójmiasta, ale przede wszystkim ze względów strategicznych, bo to oznacza, że tam jest Polska. Jeżeli tak, tak strategiczna inwestycja, i rozumiał to znakomicie pan prezydent Kaczyński, który był emocjonalnie związany przecież w Trójmieście, ale kiedy gościliśmy go w Międzyzdrojach, bo nie było możliwości technicznych, żeby dojechał do Świnoujścia, ale z Międzyzdrojów, z Mola w Międzyzdrojach mówił o gazoporcie w Świnoujściu, to powiedział jedno zdanie, które uczyniłem swoim politycznym motto na całe moje polityczne, moją polityczną aktywność związaną z Pomorzem Zachodnim. Prezydent, pan prezydent Lech Kaczyński powiedział wtedy takie zdanie: silne Pomorze Zachodnie to polska racja stanu, silne gospodarką, również gospodarką morską. Zbrodnia, takiego słowa użyję, zbrodnia Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej to jest, przepraszam za określenie, zarżnięcie gospodarki morskiej i na Pomorzu Zachodnim i doprowadzenie do zlikwidowania konkurencji dla portu w Rostocku. Bo proszę Państwa, gazoport to jedno, ale to, jak Rosjanie z Niemcami załatwili możliwości przy cichej zgodzie Tuska i Sikorskiego rozwoju nowego portu na Bałtyku poprzez taką, a nie inną lokalizację gazociągu północnego, to proszę Państwa, to, to nie chodzi tylko o gazoport, bo to są może kwestie techniczne tutaj dla Państwa odległe, ale proszę Państwa, myśmy podjęli decyzję de facto o budowie nowego portu na Bałtyku. To była decyzja na miarę decyzji Eugeniusza Kwiatkowskiego, kiedy podjął, podjął decyzję o wybudowanie Gdyni. Gazoport miał być w naszym zamyśle wtedy jednym z elementów. Tylko i wyłącznie jednym z elementów, ale tak naprawdę chodziło o wybudowanie nowego portu zewnętrznego, który przejąłby masę ładunkową, która dzisiaj płynie do portów niemieckich. I to, że Niemcy położyli ten gazociąg północny do spółki z Rosjanami na takiej głębokości, to chodzi, proszę Państwa, bo gazowce wpłyną do tego gazoportu. Ten gazociąg północny nie uniemożliwi wpłynięcia gazowcom, przynajmniej tym, które dzisiaj operują na, na, na morzach i oceanach, ale nigdy do Świnoujścia, do tego nowego portu budowanego nie wpłynie statek o maksymalnym zanurzeniu na Bałtyku. I proszę Państwa, i to jest to, co nazywam, określam mianem zbrodni. To jest kwestia, Pan mówi o pogłębieniu toru. Znaczy są jak gdyby dwa elementy. Jeden to jest pogłębienie toru do Szczecina, do dwunastu i pół metra. Jak wyliczyli portowcy, firmy, konsorcjum firm funkcjonujących w porcie szczecińskim, pogłębienie tego portu, pogłębienie tego toru, umożliwienie wpływania do Szczecina statkom większym niż dotychczas, czyli do dwunastu i pół metra, może przynieść około pięciu tysięcy nowych miejsc pracy w samym porcie. W samym porcie. Kiedy my podjęliśmy tę tę inicjatywę, to wiecie Państwo, co odpowiedział pan premier Donald Tusk? Żeby dać mu uzasadnienie na piśmie. Po co ma być pogłębiony port w Szczecinie? Bo to się wiąże z kosztami, tak, na, na pogłębienie. Więc pan premier Donald Tusk yy, potrzebował, premier polskiego rządu potrzebował uzasadnienia na piśmie, po co pogłębiać tor wodny do Szczecina. Proszę Państwa, odrębną kwestią jest pogłębienie tak zwanego podejścia północnego do portu, tego nowo budowanego portu w Świnoujściu, czyli do piętnastu metrów, bo tyle mogą dzisiaj, o takim zanurzeniu mogą maksymalnie pływać statki na Bałtyk.
Odpowiadając panu wprost, lokalizacja gazoportu w Świnoujściu jest w moim przekonaniu lokalizacją optymalną, zarówno ze względów ekonomicznych i gospodarczych.
Ja uważam, że warto. Ja jeszcze mam do pana jedno pytanie. Ile razy pan był na dyżurze w tym roku w swoim biurze poselskim w Świnoujściu? Bo tam mają duże zarzuty do pana niektórzy mieszkańcy.
Kto?
No, że po prostu nikogo tam nie ma w tym biurze.
Tam jest dyrektorem Andrzej Mrozek, także zawsze...
Tak, ja wiem, jak ozon... Ale wie pan co, tam jest... Tor wodny jest wokół Rugii, tam jest, yy, to jest korytarz niemiecki, ale mo można by gdzieś zrobić tor wodny przez wody neutralne i nie ma żadnego
Zadzwonię, zadzwonię.
W jakim celu pan filmuje to?
problemu, bo kwestia kosztów, że wtedy do czterdziestu kilometrów mil morskich w głąb morza yy, Polacy muszą po prostu pogłębiać ten tor wodny.
Słucham?
I, a niestety Niemcy nie będą szli na ugody Polski, bo nikt nie miał swoich interesów. Ja jeszcze panu powiem tylko tyle. Pan zobaczy, ja sposób rodzinne mieszkanie, i tam jest po prostu partia PiS, a partia Konfederacji. Jak pan to
Ale
No to może się pan pokaże tam.
dzisiaj
No wie pan,
Panie lekarzu, trzeba tak pilnować, żeby
ja
Ich nie trzeba.
Nie regulowanie Ja jestem trochę inteligentna, mogę tak. Zero. Widzę, że będę stymulowana. Nie chcę nic mówić na temat tego filmowania, to
Rozmawiam z panem dyrektorem Mrozkiem.
Proszę się zainteresować tą książką, bardzo tam są ciekawe informacje na temat stoczni, między innymi.
Dobrze. Masz pozdrowienia.
Jeśli mamy być yy,